Adam Kwaśny, Solar, Opowieści z Hawany. Rozdział 4. 2 lata później grób mojego ślicznego taty rozkopano. Odbyło się to w obecności żony, córki, czyli mnie, dobrego pana Makko i byłej służącej Lisy z dzieckiem. Grabarze postąpili z tatą zwyczajnie. Opłukali kości, oczyścili czaszkę z resztek włosów. Czy już mówiłam, że za życia mój śliczny tato bardzo dbał o fryzurę? Następnie szczątki włożono do małej cementowej skrzynki. Dobry pan Makko postarał się o odrobinę ceremonii. Alejką podjechał czarny Cadillac. Składając litery, odczytałam napis na przedniej szybie. Coche funebre. Skrzynkę z tatą ulokowano w karawanie. Leżała trochę krzywo, jak porzucona i nikt jej nie poprawiał. Wędrowaliśmy za pachnącym gorącą benzyną samochodem, a tato wyglądał jak pudełko z butami, które kupił sobie kierowca i wrzucił do bagażnika, aby po pracy zabrać je do domu. Pół godziny później betonowy klocek został umieszczony w cmentarnym murze. Dobry pan Makko został opiekunem naszej rodziny. Postarał się o zeznania świadków, którzy zgodnie potwierdzili, że mój śliczny tato zginął po właściwej stronie torów. To dało nam pewne skromne przywileje i dodatkowy przydział ryżu. Natomiast mama pogodziła się, że w sprawie pięknej Lisy i jej synka nie otrzyma żadnego wyjaśnienia. Z pokorą przyjęła rolę żony w swojej ufności oszukanej i zdradzonej, a ja otrzymałam status półsieroty rewolucyjnej, co na prośbę mamy próbował wytłumaczyć mi dobry pan Makko. Ale ja nie chciałam tego słuchać, tylko wierciłam mu dziurę w brzuchu, aby wyjaśnił, co to był za wyścig koni i samochodów na ulicach Hawany, bo przecież dobrze zapamiętałam słowa mamy. Wreszcie dobry pan Makko ustąpił i powiedział: Dziecko, to była wielka gonitwa. Chude konie pokonały konie tłuste. 7 koni chudych uwolniło wszystkie głodne konie na wyspie i teraz będą rosnąć im brzuchy.
Pieszczotliwie wytarmosił mnie za kolano. Jak u Lisy? Ucieszyłam się. Spojrzał na mnie przez zaparowane okulary i cofnął rękę. Jak już mówiłam, poród Lisy dobry pan Makko odebrał w sypialni moich rodziców. Wniesiono tam lampę naftową i garnek wrzątku. Mama panikowała. Znosiła wszystkie ręczniki i prześcieradła, aż wreszcie dobry pan Makko siłą przytrzymał ją w korytarzu, podając środek uspokajający. Zatoczyła się, porzucając na podłodze ręczniki i sunąc ręką po ścianie, jak niewidoma szukała drogi do kuchni. Altagrację proszę stąd zabrać, niech śpi u sąsiadów, zarządził dobry pan Makko. Nie wiadomo, jak bardzo rodząca będzie darła mordę. Sąsiedzi natychmiast mnie wyprowadzili, a mamę poili w kuchni słodkim rumem. Była oszołomiona, ale nie chodziło jej tylko o przychodzący na świat owoc ukradzionego nasienia. Ogarnęła ją przedziwna empatia, jak kiedyś sukę naszych sąsiadów, która ze skowytem zaglądała do szafy, do białej kotki o imieniu Pinia, która rodziła po raz pierwszy. I tak mieszkałyśmy z piękną Lisą, a jej synek Raulito był w końcu moim młodszym bratem, niezależnie od tego, co czuła moja mama. Pan Makko był naprawdę dobry. Opiekował się nami we wtorki i czwartki. Lisie też coraz lepiej się powodziło i mogła nam pomagać. Natomiast mama unikała dobrego pana Makko, gdy przychodził z paczuszkami pełnymi potrzebnych rzeczy, którymi Lisa potem się z nami dzieliła. Proszę się nie smucić, mówił do mamy, gdy przyjmowała go w kuchni kawą. W Hawanie mamy już nowe życie. Miałam wrażenie, że mama boi się uprzejmości tego człowieka. Natomiast nowe życie w Hawanie oznaczało w pierwszej kolejności podzielenie naszego mieszkania. Mama dostała pokój od podwórza, a Lisa przeniosła się ze służbówki do dawnej jadalni, zyskując balkon, gdzie pozwalała nam suszyć majtki i sukienki. Przedpokój w połowie zamurowano i z reszty mieszkania wydzielono osobny apartament. Natomiast piętro wyżej, w mieszkaniu po weterynarzu, wydzielono 3 klitki komunalne, a w jednej z nich zamieszkał zasłużony weteran. Plotkowano, że weterynarz odpłynął do Miami na ostatnim statku, któremu udało się wymknąć z portu. Natomiast weteranem okazał się chłopak z okolic Bayamo, bez prawej nogi, którą amputowano mu w górach Sierra Maestra.
Kiedy wyszedł ze szpitala, dostał amerykańską protezę, jeszcze z wojny niemieckiej w Europie, a potem otrzymał przydział na klitkę po weterynarzu. Młody weteran upijał się regularnie na umór i śpiewał dzikie pieśni z Bajamu. Przywlókł skądś stary patefon, który puszczał na cały regulator i tak walił drewnianą nogą o podłogę, że od jego tańców kołysały się nasze żyrandole. Lisa się złościła. Karacho! Jak on tupie tym kikutem drewnianym. Natomiast mama uspokajała ją, mówiąc, że przecież trzeba zrozumieć człowieka, który podarował ojczyźnie własną nogę, a teraz samotnie pije przy otwartym oknie i obtańcowuje drewniane kopytko. Fiesta w mieszkaniu weterana zwykle kończyła się, gdy biedak zamroczony rumem padał na podłogę i przeklinał. Tak przynajmniej opowiadała Lisa, która chodziła do niego na górę sprawdzić, czy żyje, i zanosiła mu talerz ryżu z fasolą. Opowiadała potem, że weteran przeklinał, leżąc twarzą do ziemi. Nie wiem, kogo przeklinał. Nie zrozumiałam, opowiadała przejęta, bo bełkotał i sikał pod siebie. Ale mówię wam, strasznie złorzeczył. Mama, która nieraz pomagała Lisie wciągać na łóżko nasączone rumem ciało weterana, nie dowierzała jej słowom. Dziewczyno, weteran nie może przeklinać, bo jest bohaterem i pochodzi z Bajam. Gówno, odpowiadała grzecznie Lisa. Słyszałam w szkole o hiszpańskiej mniszce, która nie została świętą, bo przez sen zgrzytała zębami i nie wiadomo było na kogo. Lisa przejechała palcem po swoich ostrych zębach. A czy ja zgrzytam? Czy zaciskam? <laughs> Nikt tego jeszcze nie słyszał, bo nikogo nie ma przy mnie, kiedy śpię. No, chyba że Raulito, ale on jest jeszcze malutki. Mama pokręciła głową, zastanawiając się nad dobrym panem Makko, który ją pieprzył, ale Lisa czytała w myślach mamy i natychmiast wyjaśniła, że zanim zdąży usnąć, dobry pan Makko zawsze wychodzi. Mówiła o tych sprawach bez skrępowania, co mamę całkowicie zbijało z pantałyku. Pamiętam pewien poranek. Bawiłam się na klatce schodowej, kiedy wojskowi sprowadzali weterana po schodach. Jechał na uroczystość wręczania rocznicowych medali. Miał czysty, wyprasowany mundur i spokojną twarz wybieloną kredą.
Zielony samochód czekał na niego przed domem. Chłopak wsiadał tyłem i wciągał za sobą protezę. Mama pomagała żołnierzowi i odprowadziła go do samego auta. Była bardzo podekscytowana i kiedy weteran wgramolił się wreszcie do samochodu, zbyt szybko zatrzasnęła drzwi. Rozległ się zgrzyt. Weteran spojrzał z wyrzutem na mamę, a potem chudą dłonią sprawdzał przez nogawkę, czy nie uszkodziła mu protezy. Mama, czerwona ze wstydu, poczekała na chodniku, aż samochód zniknie za rogiem. Kiedy zobaczyła, że stoję na schodach, wykonała bezradny, przepraszający gest, a potem zagoniła mnie do łóżka. Oznaczało to, że zaraz gdzieś pójdzie i nie będzie jej przynajmniej 2 godziny. Zawsze, kiedy wychodziła, kazała mi czekać w łóżku. Wydawało się jej, że tam będę bezpieczna. Tego dnia musiała jeszcze iść do portu, gdzie pewni ludzie ułatwili jej sprzedaż kilku drobiazgów ze złota. Leżałam pod wilgotnym prześcieradłem i zastanawiałam się, co przedstawiają żółte plamy na suficie, które pojawiły się w porze deszczowej. Wspominałam czarnego pana wyciągającego nitki z parawanu. Zastanawiałam się, czy wróci. Ale co miałby robić taki elegancki pan w naszym pokoju? Nie było już parawanu, ani srebrnych nitek, ani nawet porządnych mebli. Żałosne, gdyby mężczyzna w koszuli wyprasowanej gorącym żelazkiem rozplatał na podłodze jakieś liche, wiklinowe krzesło przywleczone przez mamę po sprzedaniu moich fotelików. Łagodnie zapadałam w ciepłe poduszki, kiedy usłyszałam jęk. Głęboki haust powietrza bez wydechu. Podniosłam głowę, nadsłuchując. Jęk się powtórzył. Ktoś popchnął okiennicę. Białe światło zatopiło pokój. Zrobiło się duszno. Usłyszałam krzyk, wielki i bolesny. Nie muszę dodawać, że natychmiast zmoczyłam majtki. Mój pęcherz absolutnie nie panował nad strachem. No bo czyja ręka otworzyła w moim pokoju okiennicę? Czasem zamykam oczy i po raz kolejny widzę siebie, tamtą małą dziewczynkę, która wychodzi z łóżka. W ciemności korytarza słyszy odgłosy szarpaniny i trzeszczenie mebli. Tymczasem krzyk przerodził się w skowyt, a ja już szłam na pomoc. Chciałam wiedzieć, kto krzyczy i w którym pokoju. Wśród pyłków kurzu zobaczyłam dobrego pana Makko, bez okularów, spoconego w rozpiętej koszuli, spod której wystawały mu owłosione nogi. Pomyślałam, że dobry pan Makko wygląda jak morska syrena. Od pasa w górę doktor i przyjaciel nieżywego taty, a w okolicy kolan morski szympans z francuskiej książki taty.
Tu jesteś, dziecko? Skąd się tu wzięłaś? Przeraził się dobry pan Makko i zasłonił koszulą owłosiony brzuch. Przez uchylone na moment drzwi zobaczyłam na poduszce rozrzucone włosy i spuchniętą od krzyku twarz Lisy.